Witam serdecznie. Dzisiaj zrobię golonkę wieprzową zapiekaną w piwie. Przepis sprawdzony, prosty i tradycyjny. Będę ją robić w dwóch etapach. Najpierw ugotuję golonkę w bulionie, później będę zapiekała w piekarniku. Jeżeli macie ochotę, róbcie ze mną. Rozpoczniemy od ugotowania golonki w bulionie. Będziemy do tego potrzebować marchewkę, pietruszkę, seler, cebulę, czosnek, ziele angielskie, liść laurowy, sól, pieprz, no i oczywiście golonkę. Zaczynajmy. W garnku umieszczamy golonkę, warzywa w całości, czosnek, ziele angielskie, liść laurowy i zalewamy wodą, zimną wodą, tak żeby przykryć golonkę. Dodajemy sól, pieprz i gotujemy około 2 godziny. Minęły 2 godzinki. Możemy wyciągnąć golonkę, przełożyć sobie ją do naczynia żaroodpornego i zostawić do wystudzenia. Odlewamy sobie tak koło szklanki wywaru, żeby mieć później do podlewania w piekarniku. W międzyczasie, kiedy golonka stygnie, przygotujemy marynatę. Mam tutaj czosnek przeciśnięty przez praskę. Dodaję miód, musztardę, trochę soli Paprykę słodką i tymianek. Mieszam to dokładnie. Ok. I zamarynuję golonkę. I zostawiam tak golonkę na godzinę. Minęła godzina. Teraz na koniec podlewamy golonkę wywarem i piwem. Przykrywamy naczynie żaroodporne. Ustawimy piekarnik na 200 stopni góra-dół. Wstawiam do zimnego piekarnika golonkę. Ustawiam czas na godzinę 20. I od momentu nagrzania piekarnika mierzymy czas godzina 20. Po godzinie odkryjemy golonkę, żeby przypiec skórkę. Minęła godzinka. Zdejmę teraz pokrywkę z naczynia. O, gorące. Ok. I będę teraz ją podpiekać, skórkę. Jeszcze przez 20 minut. Kochani, ja wiem, że golonka jest bardzo czasochłonnym daniem. Niemniej jednak uważam, że jest tak smaczna, że warto.
Golonka gotowa. U mnie taką golonkę podaję ze świeżym pieczywem i musztardą, ale doskonałym połączeniem jest również golonka z chrzanem i ćwikłą. Jeżeli podobał Wam się filmik, dajcie łapkę w górę. Smacznego!